Cześć! Chciałabym Wam dzisiaj opowiedzieć kilka słów o sobie, o tym, kim jestem, co robię, czym się zajmuję. Mam nadzieję, że zdążę, ponieważ bateria już mi pika, to jest moje piąte podejście i wiecie co, po prostu dostanę szału z tą kartą, bo e, nie przyszła mi, raczej przyszła mi sześćdziesięcioczterogigowa, natomiast okazuje się, że e, moja kamera nie obsługuje takiego formatu i musiałam zamówić kolejną. Nieważne, mam nadzieję, że tym razem wyjdzie. Nie poddaję się, nie poddaję się, słuchajcie, mam na imię Monika, mam trzydzieści lat, mieszkam w Łodzi. Nie jestem mężatką, jestem w związku partnerskim, mieszkamy razem z Sebą od trzech lat. Myślę, myślę, że Sebę szybko poznacie, bo chce nagrać ze mną kilka filmów. Znamy się od trzynastu, tak w ogóle, natomiast pomimo tego, że to był mój pierwszy taki poważny chłopak, to później dużo, dużo się działo i jesteśmy z sobą mniej więcej od trzech lat. Skończyłam stosunki międzynarodowe oraz finanse i rachunkowość. Nie pracuję w zawodzie, ponieważ jestem logistykiem, ale ja bardzo lubię swój zawód i to mi absolutnie nie, nie, nie przeszkadza. Jestem osobą po przeszczepie nerki, ale to już zapewne wiecie. Chciałabym na ten temat nagrać osobny film, więc nie będę tutaj za bardzo wchodziła w szczegóły. No, natomiast przeszczep przeszłam cztery lata temu. Dawcą nerki była moja mama, więc na całe szczęście, pomimo groźnej sytuacji i generalnie bardzo ciężkiego etapu w moim życiu, bo to był ciężki etap w moim życiu, wszystko zakończyło się dobrze i już od trzech lat nie byłam hospitalizowana. Naprawdę odpukać jest super. Zresztą uważam, że tak duże nieszczęście, jakie spotkało mnie w życiu, e, pozwoliło mi spojrzeć na swoje życie z zupełnie innej perspektywy i dzięki niemu je odmieniłam i to na lepsze je odmieniłam. Jest to przykre, że czasem musimy przeżyć tak ciężkie rzeczy, by zrozumieć pewne kwestie. Ja zrozumiałam na całe szczęście i jeżeli miałabym zrobić w dniu dzisiejszym rachunek sumienia, to e, ta choroba naprawdę pomogła mi otworzyć oczy, zmienić siebie, zmienić swoje życie, postrzeganie na życie. Mm. Także nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Pamiętajcie, to jest złota zasada. E, I drugą kwestią jest to, że mam deformację dłoni, co na pewno zauważyliście albo zauważycie. Natomiast mam nadzieję, że to nie będzie dla Was problemem. Dla mnie to nie jest problemem i nigdy nie było. Ja zawsze byłam wychowana tak jak normalne dzieci. Moi rodzice nigdy, nigdy nie traktowali mnie z tego powodu wyjątkowego i jestem im za to wdzięczna.
E, skończyłam normalnie szkoły, normalnie ćwiczyłam na W F-ach, e, nigdy nie miałam problemu ze znalezieniem jakiejś sympatii chłopaków. E, przyja- nie miałam problemów z przyjaciółmi, a raczej z ich brakiem, czy znajomych. Nie, moje życie było jak najbardziej normalne i jak najbardziej udane i, mm, i naprawdę to w moim przypadku nie jest problemem i jedynie wahałam się nad założeniem kanału na YouTubie, ale mam nadzieję, że to dla Was też nie będzie przeszkodą i będziecie mnie oglądać miło i sympatycznie i fajnie spędzimy razem czas. Naprawdę mam taką serdeczną, e, serdeczne życzenie. E, chciałabym Wam opowiedzieć kilka słów na temat mojej cery, ponieważ chciałabym się skupić na kosmetyce. Ja uwielbiam kosmetyki i e, mój kanał musi być e, na ten temat. Mam cerę mieszaną, cerę mieszaną w strefie T, suchą na policzkach. Ona jest kapryśna z uwagi na leki, które zażywam po przeszczepie nerki. Zmienia się strasznie, diametralnie. Nie jestem w stanie określić, czy ona jednego dnia będzie w fantastycznej formie, a drugiego już może wyglądać okropnie i mogę się obudzić z całą masą wyprysków. Będziecie to zapewne obserwować na bieżąco. Natomiast jeżeli chodzi o ciało, to nie mam większych problemów, tak, mam skórę normalną, ona nie jest, ona nie jest, ona nie jest łagodna, mogę ją ścierać silnymi peelingami, nie potrzebuję bardzo dużego nawilżenia, wręcz przeciwnie, może w okresie zimowym, ale to chyba w większości, w większości skóra jest bardziej wymagająca zimą, nie tylko moja, także tutaj Ameryki nie odkryłam. E, włosy. Włosy mam suche i przesuszone. Walczę z nimi już od dłuższego czasu. Teraz i tak już jest lepiej, ponieważ trafiłam do fajnego fryzjera, który trzyma moje włosy w dobrej kondycji. Ja staram się ten efekt tylko utrzymywać. Natrafiam na całkiem fajne kosmetyki i przestałam, przestałam suszyć włosy wysokimi temperaturami, bo myślę, że to też się przyczyniło znacznie do pogorszenia mojego stanu włosów. No i one mi bardzo wypadały. Do tej pory mam problem z wypadającymi włosami, ale to jest również kwestia zapewne leków i choroby, przez którą przeszłam. W tej chwili to już jest naprawdę minimalne wypadanie włosów, jednak ono cały czas występuje. <clears throat> Wyżywienie. Wyżywienie. Tak jak Wam wspominałam, moje życie uległo zmianie cztery lata temu. Zmieniłam wiele swoich nawyków i między innymi wyżywienie. Zaczęłam bardziej zdrowo się odżywiać. Nie jestem weganką, nie jestem wegetarianką i nigdy nie będę.
Nie mam zamiaru być, po pierwsze z uwagi na witaminę B dwanaście, której potrzebuję i nie zamierzam jej suplementować. Po trzecie, po drugie na to, że ja lubię mięso, ja po prostu lubię mięso i pomimo tego, że znacznie ograniczyłam jego spożycie i to mi pasuje, to ja w stu procentach z niego na, na, na stówę nie zrezygnuję. Próbowałam swojego czasu, ale to była e, raczej decyzja nieprzemyślana pod chwilą i to była błędna decyzja. E, odzwierciedliły to nawet moje, moje wyniki lekarskie, także no na sto procent nie będę weganką, nie mam zamiaru. Natomiast odżywiam się zdrowo, co rusz próbuję nowych przepisów, doskonale ją, kuchnia mnie, kuchnia, zdrowa kuchnia mnie zaskakuje, fascynuje i niesamowicie kręci. Chciałabym Wam pokazywać na swoim kanale różne foodbooki, przepisy, moje odkrycia, bo myślę, że jestem w stanie naprawdę Wam dużo na ten temat opowiedzieć i będzie Wam miło oglądać tego typu filmiki. Ja przynajmniej również je uwielbiam. I to chyba na tyle. Oczywiście przygotowałam sobie listę pytań, na które chciałabym Wam odpowiedzieć, natomiast zapomniałam kartki z pracy i tak to się skończyło. W związku z tym, że jest to moje czwarte podejście do nagrywania filmików i pikająca kamera, naprawdę starałam się to zrobić szybko i mam nadzieję, że filmik wyjdzie. Nagrywam na balkonie, więc mam nadzieję, że wiatr również tutaj nie zakłóci mojego odbioru i wyjdzie naprawdę przyjemny filmik. Karta już idzie. Mam nadzieję, że będziecie cierpliwi razem ze mną, bo ja jestem bardzo cierpliwa, bo dostaję szału. Przy okazji chciałabym zakupić sobie lampy i czytam już o nich od trzech dni, dostaję fioła, śnią mi się po nocach. Dalej nie wiem, jakie wybrać. Gdybyście może znały jakieś dobre lampy e, do mieszkania, przy których mogłabym nagrywać, proszę dajcie mi znać i wolałabym sprzęt z polecenia, bo jestem totalnym laikiem i naprawdę byłabym wdzięczna za ewentualną pomoc, którą możecie mi udzielić. Gdybyście miały jeszcze jakieś pytania i chciały się czegoś o mnie dowiedzieć, piszcie śmiało, odpowiem Wam na te pytania. Tak jak mówię, nie chciałabym się e, wchodzić w szczegóły swojej choroby, bo planuję na ten temat osobny filmik i to jest bez sensu, bo to jest już grubszy temat, grubsza sprawa i myślę, że dużo Wam na ten temat będę musiała opowiedzieć, bo to jest bardzo ważny rozdział w moim życiu. A tymczasem życzę Wam miłego dnia i trzymajcie kciuki, by ten filmik wgrał się, bo chyba już nie będzie kolejnego podejścia. Pa, pa, miłego dnia!